Słuchajcie, no nie chcę krytykować, kurwa nie chcę. Ale nie zdziw się, jak tu przyjedziesz, bo przynajmniej u mnie tak było i teraz też jest. Pojechałem z dzieckiem do szpitala, gorączka ponad 40. Proszę sobie usiąść, zaraz przyjdzie lekarz. 2 godziny my tam siedzieli z tym dzieckiem, dziecko spało na rękach. Później mówi, lekarz jest wolny, idziemy do góry. Nie zdziw się, że pielęgniarki będą tylko niemieckie, a ci doktorzy, to wszystko jest z Azji, czy nawet jeden Polak mi się kiedyś trafił. Ale naprawdę niemieckiego doktora to rzadko kiedy spotkać, a ci tak. Ja tam jestem u góry, idzie taki jeden, dwie pielęgniarki koło niego, on <laughs> o, ho, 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 ha, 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 ha. Ale miał jakieś tam dyżury. A teraz tydzień temu była moja druga córka, ta starsza, bo ją bolało gdzieś tam w brzuchu, gdzieś tam na dole i tak dalej. Poszła do szpitala, bo to była niedziela. No trzeba zrobić chyba USG to się nazywa, ale ten tam jeden mówi, weźmiemy krew i urynę, no a teraz na USG. Poszła na USG, lekarze sami wiecie, te tacy ciemniejsi, nie? Trochę. Poszła na te USG, a ten mówi, czy ona była zrobić siku. No tak była, no to po co była? Teraz już nic nie może zobaczyć, bo jest pęcherz pusty. Inny lekarz, jego kolega ciemniejszy, ją wysłał właśnie, żeby zrobiła siku, bo żeby zrobić próbę, nie? Uryny. Taka tu jest polityka. A mój syn jak był kiedyś po wypadku, ze schodów zleciał, cała twarz zmasakrowana, to leżał na izbie wytrzeźwień. Co ja p***le? Na izbie przyjęć. <laughs> Chyba ze kurwa 3 godziny. Brak słów, panie, brak słów. Nie żebym narzekał, nie?